Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski w komunikacie jagodowym, kolejnym trzynastego kwietnia, pierwszy, pierwszy komunikat trzynastego kwietnia, kolejny w ogóle. Zaczynam od truskawek. One już nie są pod śniegiem, one się już wyraźnie zazieleniły, widać, że chcą rosnąć. Jeżeli je przekroimy, to widać, że potrafią być kompletnie nieuszkodzone. Nie u wszystkich, zależne jest to oczywiście od odmiany, zależne jest to od miejsca, jakie wystąpiły przymrozki, jaka jest ciepła, zimna gleba. No ale tak czy inaczej warto coś niecoś przekroić wzdłuż i w poprzek, żeby zobaczyć, na ile te nasze plantacje możemy regenerować, na ile nie. Ja dzisiejsze plantacje akurat zobaczyłem w dobrej kondycji, one tam nie wykazywały wielkich przemrożeń, ewentualne na jednej odmianie zaczerwienienia wykazywały takowe uszkodzenia. Jeżeli są takie uszkodzenia, to bardzo często później pchają się do tego także choroby. Dlatego warto te właśnie uszkodzone truskawki wzmacniać, żeby one jak najszybciej wyszły i żeby one nie popadły bardziej na zdrowiu. I do tego zachęcam. Jeżeli chodzi o ochronę, to na tym etapie cały czas powiem, nie sięgamy po, po drogie rozwiązania, które są bardziej dedykowane do okresów bardzo mocnej ochrony, czyli okres kwitnienia, a także okres wzrostu i owoców i dojrzewania owoców. Tam te karencyjności są ważne, tam ta moc jest ważna, warunki pogodowe są różne. Teraz bym sugerował poprzestanie, tak jak ostatnio mówiłem, też na preparatach siarkowych, które roztocza, roztocza będą ograniczać, które przędziorki będą ograniczać, które mączniaka będą ograniczać, a także na tych miedziowych, które też pozostałe choroby będą, no nie tyle choroby wspierać, tylko rośliny przed chorobami wspierać. Jeżeli chodzi o walkę z roztoczem, w tej chwili te rośliny są stosunkowo małe, wyczyszczone i dotarcie do tych miejsc jest dobre. Natomiast musicie pamiętać, że jeżeli jest zimno, to ten roztocz też nie będzie aktywny, bardzo daleko nie wyjdzie. No i to musimy zrobić dokładnie, często z dużą ilością cieczy roboczej. Wtedy to jest w stanie tam spłynąć, nawet wykorzystując zwykłe belkowe opryskiwacze. Natomiast jeżeli ktoś ma z pomocniczym strumieniem powietrza, to zdecydowanie łatwiej tam jest, wykorzystując preparaty yy, silikonowe, Siltak, Kapak yy, w stężeniach zero przecinek piętnaście. Na, można zrobić większe, ale nie widzę takiej potrzeby. Do tego, żeby temu roztoczowi czy przędziorkom dokuczać. Później będzie to zdecydowanie trudniej. Burz liści będzie to utrudniać, górne liście będą niczym parasole dla tych drobnych, dolnych i, i zwalczanie będzie no, niecelowe. Jeżeli chodzi o stymulację, to ciągle bym powiedział, że na tym etapie to improver, tam gdzie są te większe przemrożenia, tam gdzie nie ma przemrożeń, wzmacniamy po prostu nawozem fosforowym, bo było zimno i tam te fosfory ciągle są w deficycie. I możemy tam już wskakiwać z cynkowo-borowymi, czyli ProHorti Z N plus B, a także ProHorti N P K bądź ProHorti fosforowe, ProHorti plus P. trzy cztery kilogramy jednego i trzy cztery kilogramy drugiego, to z tym improverem wspomnianym też można połączyć. Jeżeli chodzi o maliny. Maliny letnie, znowu dzisiaj trafiłem do takiego miejsca, które wykazywało się całkiem dobrą kondycją po przezimowaniu. Natomiast telefony z Państwa strony wskazują na to, że w niektórych miejscach do dołu nie ma co oglądać praktycznie, że bardzo mocno oberwały tymi mrozami, więc znowu zachowujemy się indywidualnie. Ja co prawda trafiłem na, y, uważam, y, bardzo dobrej kondycji y, plantację, natomiast y, jak właściciel wspomniał, i tak obawia się, że może to zawiązanie pąków będzie nie takie jak trzeba, analizując ich grubość. Tak może być. Ja uważam, że nie tylko ilość owoców się liczy, ale tego, co z nich roślina będzie w stanie wykarmić, więc nie ma co na razie się bać. A mniejsza ilość owoców w naszym kraju może działać dobrze na, na ich cenę. Mam, mam nadzieję, że po prostu nie będzie nadprodukcji i sprzedamy je godniej, bo czy będziemy mieć ich dwa razy tyle, czy, czy tylko połowę, to bardzo często zbieramy albo finansowo wychodzimy podobnie. Pod mikroskopem na malinie nie widzę aktywności jeszcze przędziorka. Dzisiaj siedemnaście stopni w momencie pobierania pędów było, więc on powinien być aktywny. No nie udało mi się, być może uciekł mi w samochodzie. Taka rzecz też jest oczywiście możliwa. I także tym bardziej nie dopatrzyłem się przebarwiacza malinowego na ten czas. Natomiast pamiętajmy, to są pierwsze dni takie ciepłe, a, a szkodniki muszą się chcieć rozbujać. No i z tego powodu może warto poczekać z takimi zabiegami, z użyciem znów siltaku czy kapaku. Może jeszcze tydzień, jeżeli będzie cały czas ciepło, to w przyszłym tygodniu najprawdopodobniej będzie zdecydowanie lepszy czas. Natomiast jak w malinie popatrzyłem na jaja mszycy, no to widać było, że wiele z nich już jest pustych, więc trzeba brać pod uwagę, że ta mszyca gdzieś, jeżeli wyszła z tamtego miejsca, to gdzieś, gdzieś poszła. I to, że ja ich nie wypatrzyłem, to, to nie znaczy, że ich nie ma.
Kolejna rzecz, podstawy pąków w malinach. Mówię, że przezimowały dobrze, wyglądają dobrze, co nie znaczy, że idealnie. Podstawy pąków, jak widzicie Państwo na, na tutaj pod przekrojonym e, spodzie tego, tego przy styku pędu, pąka z pędem, widać te przebarwienia w niektórych miejscach. I one mogą wskazywać na to, że w okresie późniejszym, jeśli nie będzie dobrej regeneracji, zacznie być swego rodzaju taki pierścień przeszkadzający w transporcie soków, zwłaszcza jak tych owoców bądź jeszcze wcześniej liści będzie dużo. Przyjdą upały i wtedy zaczyna to więdnąć, transpiracja nie nadąża, owoce nie, nie wykształcają się właściwie, nie dojrzewają, nie rosną. Więc to jest ten czas, w którym warto regenerować tego typu rzeczy. Czym więcej liścia, tym regeneracja łatwiej przebiega. No i, i też bym sugerował improver, nawet, nawet w mniejszych dawkach. Pamiętajcie, że taki limit dla tego typu produktów to przyjmujemy około trzech na, na rok, na hektar. Natomiast bior-, musimy brać pod uwagę to, że mogą być jeszcze zimni ogrodnicy, musimy brać pod uwagę, że nie jeden stres może temu towarzyszyć, więc nie zużywamy teraz całości jakby limitu, bo możemy dostać jeszcze po tyłku trochę w późniejszym okresie, więc pół do litra w zupełności. Jeżeli chcecie zrobić dwa zabiegi, to zróbcie to dwa razy po pół. Jeżeli teraz jeden zabieg regeneracyjny, to jeden raz litr maksymalnie do zrobienia. Preparaty siarkowe i miedziowe podobnie, tak bym się koncentrował na tym. Znowu będziemy tego przędziorka trzymać w ryzach. Jeżeli chodzi o porzeczki, no najbardziej zielone, zielenią się z daleka, ale znowu nie widziałem tam jeszcze wielkopąkowca porzeczkowego. On jest w pąkach, na pędach, na liściach, które dzisiaj sprawdzałem pod mikroskopem. Tego drania nie było, natomiast po przekrojeniu pąków widać wyraźnie, że on się tam ma bardzo dobrze, widać tam liczne jaja, liczne, tak powiem jeszcze ekscesy i, i warto na niego poczekać, niech on rozradowany wyjdzie. Ale jeżeli widzicie na, tych, na tym filmie w tle, że tam są, czy na tych zdjęciach wrzuconych u mnie za plecami, czy, czy może już przede mną, że są tam nie tylko osobniki dorosłe, ale także jaja, no to trzeba brać pod uwagę, że, że ten spacer tych osobników nie będzie jednorazowy, bo, bo najpierw wyjdą te dojrzalsze egzemplarze, a dopiero na resztę musimy poczekać. To też jest dowód na to, że jednorazowy zabieg nie będzie tutaj w tym wypadku skuteczny.
A widzicie, jaka jest mnogość y, tych osobników, więc czekamy y, na lepszy moment i wydaje mi się, że nawet ze zwalczaniem przędziorka, który w tej chwili już się pokazał, warto chwilę odczekać, bo z kolei na nie wiadomo jaką ilość zabiegów nie będzie nas stać. Może za tydzień, tak jak w przypadku maliny, będzie to, słuchajcie, oglądajcie i Facebooka, i te komunikaty. W tej chwili już będziemy mieć rękę na pulsie cały czas, będziemy te pąki kroić, na ile zostały w pąku, na ile łażą po pędach. Siarka, miedź ciągle mogłaby być, ale popatrzcie, że kwiatostany w przypadku porzeczek zaczęły się dosyć mocno ukazywać. I to jest taki znak, że niedługo będziemy kończyć ze stosowaniem preparatów siarkowych, które sterylizują kwiat, czyli tutaj zaczynamy odchodzić. Ostatnie takie momenty, jeżeli mielibyśmy to robić, to teraz, zanim się to nam wszystko pootwiera, a kwiaty w tej chwili już tak fioletowieją w, w kątach dosyć wyraźnie. I teraz jeżeli mówimy o nawożeniu doglebowym, kto nie zrobił, to jest to na pewno już czas, bo jeżeli już porzeczka się zbliża do kwitnienia, to to jest taki ostatni moment na to, żeby te nawozy wysiać. I tu mówimy czy to N P K, czy to sam nawóz azotowy. I wspominałem ostatnio w komunikacie także o wykorzystywaniu bakteryjnych produktów Azotopower i Fosfopower, ale to nie będę się powtarzać, tylko zachęcam do tego, jak ktoś takie dobrodziejstwo chce wykorzystać, do tego, żeby wysłuchał jeszcze raz poprzedniego y, nagrania. I ja na dzisiaj mam tyle. Zapraszam za tydzień.